Hej, szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku P&P, czyli pytania i podpowiedzi. Właśnie przed chwilą dostałem takie pytanie, bo jestem na rekolekcjach i podeszła do mnie mama z dzieckiem i zadała pytanie, jak uczestniczyć w mszy świętej, kiedy ma się dzieci. I to jest pytanie o nią, i to jest pytanie o dzieci, i to jest pytanie o męża, jak to mądrze i dobrze zrobić, żeby nie stracić, nie uronić niczego z modlitwy, a jednocześnie, żeby dać to, co dzieciom potrzeba dać, jeżeli chodzi o wychowanie religijne i też o siebie zadbać w tym, o swoje życie duchowe. I to nie jest proste. To może warto od tego zacząć, że jak się rozwijamy i jesteśmy na kolejnych etapach swojego życia, to po prostu mamy inny sposób modlitwy. I tutaj konkretnie inaczej też uczestniczymy we mszy świętej. Inaczej uczestniczymy we mszy świętej, jak jesteśmy dziećmi, inaczej jak jesteśmy młodzieżą, inaczej jak jesteśmy dorośli, ale samotni, inaczej jak jesteśmy w rodzinach, inaczej jak jesteśmy już w podeszłym wieku. To też zależy od tego, jakie mamy też zajęcia, zadania, pracę i tak dalej. Ale wracam do tego konkretnego wątku, czyli mam, tak jak ta pani dzisiaj mówi, trójkę dzieci, małych bardzo i teraz jak my możemy uczestniczyć we mszy świętej? I szukamy na różne sposoby. Raz chodzi mąż, a ja zostaję z dziećmi, raz mąż zostaje z dziećmi, a ja idę, raz idziemy we dwoje z dziećmi, raz idę ja z dziećmi, raz mąż z dziećmi na mszę, bo są msze dziecięce i jak właściwie to robić najmądrzej? Gdzieś tam oczywiście jest pragnienie, żebyśmy wszyscy razem uczestniczyli we mszy świętej, no ale jak są małe dzieci, to różne rzeczy się wydarzają, już nie mówiąc o tym, kiedy są chore, no i że przeszkadzają, biegają, coś tam robią, tym się rodzice przejmują, nie wiem, ludzie się przejmują, ksiądz się przejmuje, nie wiadomo, albo podejrzewam, że ksiądz się przejmuje, chociaż się nie przejmuje, albo że inni się przejmują, chociaż się nie przejmują, chociaż zawsze ktoś się znajdzie, kto się zanadto przejmuje, więc no dużo, dużo takich wariantów i trudów. I przyszła mi bardzo prosta odpowiedź, że po pierwsze Kochaj bliźniego jak siebie samego. To znaczy najpierw zadbaj o siebie, o swoją modlitwę, o swoje uczestniczenie we mszy świętej. Zadaj sobie pytanie, a na tym etapie mojego życia czego ja potrzebuję, jeżeli chodzi o mszę świętą? Jak potrzebuję korzystać ze mszy świętej? I wydaje mi się to pierwsze i najrozsądniejsze. Za tym stoi może takie założenie, warto dopowiedzieć, że Pan Bóg, jeżeli daje nam dzieci, to daje nam błogosławieństwo i tym samym, jeżeli to błogosławieństwo, tak można powiedzieć, posiadanie dzieci, nam utrudnia modlitwę, to Pan Bóg nadrabia na inne sposoby to, z czego ja nie mogę skorzystać w zwykły sposób, tak to nazwijmy to. I <laughs> nie chcę powiedzieć, że to jest jakaś taka dopłata, tak jak za pracę w trudnych warunkach. <laughs> To może śmiesznie brzmi, chociaż czemu może tak warto pomyśleć. Natomiast Pan Bóg wie dokładnie, w jakiej jestem sytuacji, jak mam dzieci i co mogę, a czego nie mogę, w czym mi pomagają, a w czym mi przeszkadzają, utrudniają. No bo to nie jest tak, że są same plusy, to już, nie? Albo że są same minusy. Nie, jakby. I to też cały czas jest w procesie, jednak, że są dzieci grzeczniejsze, inne mniej grzeczne, jedne są spokojne, inne biegają, krzyczą, różne mają momenty i to też się szybko zmienia, bo szybko rosną, zmieniają się też ich chęć uczestniczenia. Od wszystkiego to zależy. Jakie jest wnętrze kościoła, jakie jest nagłośnienie, jaki jest ksiądz, jak mówi, właśnie czy to jest msza dla dzieci, czy nie dla dzieci. Jakie są warunki, bo są różne też warunki w poszczególnych kościołach. Można oczywiście też szukać kościoła, który mnie pasuje i moim dzieciom. To też jest jakieś dla mnie zadanie. Ale wracam do tej myśli, że najpierw myśleć o sobie, co mnie by służyło. Potem oczywiście rozmawiać też z mężem czy z żoną, a ty jak masz i z tego wspólnie zdecydujmy, nie? Bo by się chciało za dużo naraz, to znaczy, żeby właśnie i dzieciom dać to, co potrzebują, i sobie, i mężowi, i żonie, i tak naprawdę to już jest za dużo, <laughs> znaczy, a przynajmniej nie po kolei. Więc zaczynając od siebie i starając się, to też nie jest i tak proste, bo jestem zmęczona, zmęczony, bo takie czy inne wydarzenia są, prawda? Czasami po prostu już nie mam siły się modlić, zwyczajnie, bo całe siły zużyłem po co? Żeby służyć drugiemu człowiekowi, właśnie może temu małemu, a może żonie, może mężowi, zastępować, coś tam pomagać i tak dalej, bo ona jest jeszcze, czy on w gorszym stanie. Więc Na to wszystko biorąc poprawkę, tutaj mi się przypomina właśnie choćby to zdanie świętego Tomasza z Akwinu, że łaska buduje na naturze i szanuje <laughs> naturę w tym sensie, że no jak jest przemęczenie, jak jest wyczerpanie, jak jest taki czy inny trud z tego, co naturalne, właśnie za duży hałas, coś tam, no to zwyczajnie nie da się mieć takiej uważności, takiego skupienia, czy tyle czasu na modlitwę, jakby się chciało, tak zwyczajnie mówiąc. Więc to szanujemy, to, na co nie mamy wpływu, patrzymy, co jest możliwe do zrobienia, ale właśnie zaczynając od siebie, decyduję się, że właśnie teraz, konkretnie na przykład w Eucharystii, czy szerzej w modlitwie, potrzebuję tego i tego, na przykład słuchania słowa, albo trwania w komunii, albo chwili adoracji, albo różańca, czyli modlitwy jakiejś powtarzalnej, albo aktów strzelistych, albo właśnie krótkiej modlitwy, ale wspólnej jednak, albo częściowo wspólnej, częściowo indywidualnej. Tu te kombinacje i zestawienia możliwe są bardzo różne i warto szukać, warto myśleć, warto jakoś się starać, ale jakby nie w oskarżaniu się, nie ponad swoją miarę, nie w takim resentymencie, że o, kiedyś to się modliłem czy modliłam, a teraz to jest kiepsko. Nie. Jest dobrze, tak jak jest, a może być lepiej, bo mogę dzięki Duchowi Świętemu, Jego mądrości, podpowiedziom po prostu modlić się jeszcze lepiej. Nie? Z całym szacunkiem do tego, co jest teraz, akceptowaniem mojej obecnej sytuacji, ale z jednocześnie takim pragnieniem, wykrokiem do przodu, że zawsze mogę bardziej kochać i Pana Boga, i innych ludzi, i siebie samego, <laughs> właśnie uszanować w tym wszystkim. Wydaje mi się, że to jest takie mądre i to chciałem Wam podpowiedzieć dzisiaj w tym odcinku. Wiem, że to jest problem dla wielu, ale właśnie szanując to wszystko, zawsze zaczynamy od siebie samego. Kochaj bliźniego, kochaj, kochaj, ale jak siebie samego, zaczynając od siebie samego, szanujemy naturę i jeszcze jest powiedziane przez świętego Tomasza, że łaska tą naturę też potrafi wydoskonalać, więc też pozwalamy się wydoskonalać. Życzę Wam wszystkim, a szczególnie <laughs> rodzicom małych dzieci, powodzenia w modlitwie, w uczestniczeniu we mszy świętej. Niech to przynosi owoce waszemu życiu i waszym rodzinom. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Hej!